Burak to jedna z najważniejszych roślin w płodozmianie. Jeden hektar uprawy buraków cukrowych pochłania rocznie trzydzieści sześć ton C O dwa. To tyle, ile wyemituje samochód, przejeżdżając sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. A także produkuje rocznie dwadzieścia sześć ton tlenu. Na cały rok dla stu osób. W cukrowni Diamant bierzemy z buraka to, co najlepsze i wykorzystujemy prawie w stu procentach. Liście zostają jako źródło składników pokarmowych. Osad z czyszczenia buraków wraca jako nawóz, a kamienie z pola jako budulec dróg. Z buraków wydobywamy cukier i słodki melas, a pozostałe wysłodki to cenna pasza dla zwierząt. Wodę, która stanowi siedemdziesiąt pięć procent buraka, odzyskujemy. Można powiedzieć, że burak jest niemal zero waste.